To jest dobre pytanie, bo niestety wybór jest, jak to by powiedział złośliwie, między dżumą a cholerą, tak? Czyli z jednej strony rząd nam proponuje, że możemy te środki, które mamy obecnie w OFE, pamiętajmy, że tam została mniej więcej połowa tego, co odłożyliśmy, bo pozostała połowa już została przeniesiona na nasze konta w ZUS-ie. Natomiast tą połowę możemy albo przenieść do ZUS-u, czyli nasze konto w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych zostanie powiększone o tę kwotę, którą mamy odłożoną w OFE, albo możemy przenieść do nowego funduszu państwowego, który będzie zarządzał tymi środkami. Natomiast w przypadku tego drugiego rozwiązania, czyli przeniesienia do zarządzania w funduszu, rząd pobierze od nas tak zwaną opłatę przekształceniową w wysokości 15%. No i to trudno zaakceptować, bo trzeba przypomnieć, że myśmy opłatę od tych środków już płacili. Przecież jak odprowadzaliśmy składki do otwartych funduszy emerytalnych, to zarządzające fundusze pobierały już opłatę od tych składek i pobierały też składkę za zarządzanie. Także ja nie bardzo widzę uzasadnienia dla tego ruchu. Natomiast rząd to tłumaczy tak, że w ten sposób zapłacimy teraz, ale potem nie będziemy płacić w przypadku wypłaty tych środków, czyli nie zapłacimy podatku dochodowego w przyszłości. I straszy nas, że jeśli tego nie zrobimy, czyli przeniesiemy środki do ZUS-u, to w ZUS-ie one nie będą dziedziczone. No i to znowu, to nie do końca tak jest, bo w przypadku przeniesienia do ZUS-u one nie ma dziedziczenia wprost, ale jest tak zwana instytucja przeniesienia się na emeryturę małżonka albo małżonki w przypadku, kiedy ona jest wyższa. Czyli mówiąc wprost, jak ja przeniosę sobie środki do OFE i nie dożyję emerytury, to moja żona będzie mogła uzyskać 80% emerytury wynikającej z moich odłożonych składek, więc de facto to jest quasi dziedziczenie. Więc sytuacja jest tutaj skomplikowana, bo znowu w przypadku przeniesienia środków do ZUS-u te wypłaty będą opodatkowane podatkiem dochodowym według skali, czyli jeśli to będzie wysoka emerytura, no to będzie to według skali progresywnej. Także widzimy, że sytuacja jest tutaj skomplikowana. Czyli z jednej strony mamy obietnicę stosunkowo wyższego zwrotu, jeśli zostawimy te środki na rynku kapitałowym. Jeśli przenosimy je do ZUS, to one są indeksowane, ich wartość realna jest utrzymana, natomiast nie możemy liczyć na te ewentualnie potencjalne wysokie zyski kapitałowe. Natomiast jeszcze raz trzeba pamiętać o tej opłacie przekształceniowej, czyli z naszych 100 zł zaczyna pracować 85.
Czyli musi naprawdę minąć sporo czasu przy dosyć dobrej stopie zwrotu, żebyśmy nadrobili to, co nam ta opłata przekształceniowa zabierze.